Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 5 listopada 2025 roku. Kniaziowska Agencja Prasowa w Gazecie Kniaziowskiej informuje: Marszałek Fryderyk zawsze z wojskiem. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk w dniu 3 listopada 2025 roku odwiedził garnizon na Cytadeli w Kanischenstadzie. Szanowny marszałek Fryderyk został zapoznany z różnymi nowymi instalacjami wojskowymi. Genialny lider Fryderyk dokonał przeglądu wojsk. Następnie najdroższy wielki książę Fryderyk przeprowadził inspekcję koszarów, magazynów oraz innych budynków na terenie Cytadeli. Wspaniały marszałek Fryderyk był zadowolony z przeprowadzonej wizyty. Dzień dobry. Zapraszam na program U konkurencji, gdzie zazwyczaj przeglądamy programy nadawane w północno-koreańskiej telewizji centralnej KCTV. W dniu dzisiejszym przez specjalną wiadomość, która od Koreańskiej Centralnej Agencji Prasowej napłynęła, nie będziemy tego robić, a przekażemy Państwu tą wiadomość specjalną, która zresztą bardzo szybko rozprzestrzeniła się na nagłówkach w polskich mediach, mimo że to nie jest z perspektywy Polski takie ważne. Bowiem, jak informuje państwowa najważniejsza gazeta Rodong Sinmun, specjalne wydania wiadomości koreańskiej telewizji centralnej i sama Międzynarodowa Koreańska Agencja Centralna do spraw przekazywania wiadomości, w dniu 3 listopada bieżącego roku w wieku 97 lat zmarł, jak podano tam, szanowny towarzysz Kim Jong-nam. Jest to wiadomość o tyle ważna, bowiem ten człowiek przeszedł na emeryturę w wieku 91 lat w roku 2019 i nie byłoby to jeszcze najważniejsze, gdyby nie to, jakie stanowiska przez ponad 60 lat dyktatury tego państwa od czasów pierwszego dyktatora Kim Il-sena posiadał, bowiem w erze pierwszego dyktatora był on ministrem spraw zagranicznych Korei Północnej. Następnie od 1998 roku, już w czasie rządów Kim Jong-ila, został przewodniczącym Najwyższego Zgromadzenia Ludowego, to znaczy przewodniczącym Parlamentu Północno-Koreańskiego. Odpowiednik marszałka Sejmu, jednakże o większych kompetencjach i o większym prestiżu niż polski odpowiednik tego stanowiska. Natomiast później, w erze Kim Jong-una, ze względu na to, że jego pozycja się jeszcze umacniała, przez pewien okres był formalną głową państwa, choć Kim Jong-un miał najwięcej do powiedzenia i to on realnie rządził państwem. Formalnie, prawnie wyglądało to zgoła inaczej. Jak już wcześniej powiedzieliśmy, w roku 2019 w wieku 91 lat przeszedł on na emeryturę. Nacieszył się nią przez parę lat, mimo iż był cały czas deputowanym do północno-koreańskiego parlamentu. Zmarł 3 listopada, a już jego trumnę odwiedził Kim Jong-un.
Dobry wieczór. Szanowny następca tronu, przywódca Rudolf, dokonał otwarcia ogólnokształcącego centrum edukacyjnego w dzielnicy rządowej miasta stołecznego Kajzerogradu. Wielki architekt narodu króliczego, wspaniały przywódca Rudolf, zaprojektował w nowej rządowej dzielnicy miasta stołecznego Kajzerogradu ogólnokształcące centrum edukacyjne, które po zaledwie paru dniach budowy w dniu dzisiejszym zostało przez niego oficjalnie otwarte. Szanowny przywódca Rudolf w dniu dzisiejszym, 5 listopada 2025 roku, przeciął czerwoną wstęgę, a następnie dokonał inspekcji przeprowadzonych prac budowlanych, rozpoczynając od miedzianego pomnika szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, który znajduje się przed głównym wejściem do gmachu. Szanowny przywódca Rudolf był bardzo zadowolony z jego wykonania i że został on wykonany w każdym aspekcie według jego wspaniałego projektu. Następnie szanowny przywódca Rudolf udał się, dokonując wszelakich inspekcji różnych sal na terenie centrum edukacyjnego, ostatecznie docierając do głównej, aż dwukondygnacyjnej auli. W tym miejscu szanowny przywódca Rudolf zachwalił jakość oraz szybkość realizowanego projektu. Genialny przywódca Rudolf powiedział, że jeżeli wszystkie projekty architektoniczne w naszym kraju tak szybko będą realizowane, to staniemy się państwem dobrobytu szybciej, niż sami sobie wyobrażamy. Genialny przywódca Rudolf również podsumował swoje wskazówki na miejscu, które udzielał na temat ulepszenia edukacji oraz użytkowania tego wspaniałego budynku według jego genialnego projektu. W Alkberskim Domu Kultury została otwarta wystawa przedstawiająca sukcesy królicze lata 2025 roku. Tegoroczne lato było pasmem wielkich triumfów dla narodu króliczego poprzez bohaterską realizację Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki przez wszystkie króliki, a w szczególności przez klasę farmerską i robotniczą. W tym okresie Zjednoczona Partia Królików, szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk oraz szanowny przywódca Rudolf wzbili się na najwyższe poziomy swoich umiejętności, aby czynić królikom dobrze. I tak właśnie w Domu Kultury w Alkbergu została wystawiona wystawa zdjęć przedstawiających bohaterskie czyny i udzielanie wskazówek na miejscu przez szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i szanownego przywódcę Rudolfa.
Te zdjęcia, które wystawiliśmy, pokazują realne triumfy szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i szanownego przywódcy Rudolfa. I bardzo zachęcamy Państwa, aby odwiedzali to miejsce jak najliczniej, żebyście zobaczyli, ile naprawdę genialny marszałek Fryderyk i ukochany przywódca Rudolf dla nas robią. Zjednoczona Partia Królików to roztropna organizacja polityczna, która kieruje się dobrem swoich obywateli. Komitet Centralny Partii oraz cała Zjednoczona Partia Królików roztropnie kieruje się czynieniem dobra dla obywateli, dla tych w szczególności najbiedniejszych obywateli Wielkiego Księstwa Królików. Zjednoczona Partia Królików, działając według idei Fryderyka i udzielanych przez szanownego przywódcę Rudolfa wskazówek na miejscu, cały czas niesamowicie triumfuje, co udowodnił m.in. drugi plenarny zjazd partii, który odbył się we Fryderykogradzie pod koniec września bieżącego roku. Komitet Lokalny Zjednoczonej Partii Królików na Księstwo Korońskie każdego jednego dnia działa, aby poprawić sytuację gospodarczą tego obszaru naszego państwa. Oto ratusz w stolicy tego księstwa, Koronnie, gdzie znajduje się również siedziba lokalnego komitetu Zjednoczonej Partii Królików i właśnie w tym budynku każdego jednego pojedynczego dnia zapadają wielkie decyzje, które zmieniają losy całego Księstwa Korońskiego, ale zawsze tylko na lepsze, bowiem lokalni członkowie Zjednoczonej Partii Królików, chcący jak najbardziej rozwinąć Księstwo Korońskie, postawili na potężną gospodarkę i to faktycznie się dzieje. Już teraz Księstwo Korońskie jest najsilniejsze pod względem wydobycia wodorostów i dąży do takich celów również w wielu innych gałęziach rolnictwa, przemysłu i handlu. Dobry wieczór. W mieście stołecznym Kajzerogradzie rozpoczęła się budowa parku fontann. Genialny architekt, szanowny przywódca Rudolf, mimo dzisiejszego otwarcia ogólnokształcącego centrum edukacyjnego w dzielnicy rządowej, cały czas nie poprzestaje na jej rozbudowie i dzięki temu szybkie i bohaterskie bataliony robotnicze w dniu dzisiejszym podjęły się kolejnych prac budowlanych, tym razem nad Parkiem Fontann, którego trwają budowę fundamenty, natomiast całkowicie zostanie on ukończony, kiedy powstaną również kajzerogradzkie wodociągi. Powstał nowy zakład farmaceutyczny. Szeroko rozumiana farmaceutyka w Wielkim Księstwie Królików dynamicznie się rozwija, co jest efektem bohaterskich reform szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. To też w wielu kolejnych miastach i miasteczkach naszego państwa powstają większe lub mniejsze zakłady farmaceutyczne. I kolejny takowy powstał w Alszo na południu naszego państwa, bowiem w tym właśnie regionie takiej inwestycji brakowało. Dzień dzisiejszy jest pierwszym dniem pełnej działalności tego zakładu farmaceutycznego. Produkuje on wszelakiego rodzaju leki przeciwbólowe, tak ważne dla królików w zimę. Papiernia w Kwidemburgu świętuje trzylecie swojego powstania.
Papiernia w Kwidemburgu, najnowocześniejszy zakład tej gałęzi gospodarki Wielkiego Księstwa Królików, został założony z osobistego rozkazu szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Lidera Fryderyka 5 listopada 2022 roku. Ten nieśmiertelny czyn sprawił, że w dniu dzisiejszym bataliony robotnicze w tym zakładzie pracujące oraz dyrekcja złożyła kosz kwiatów pod portretami szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Lidera Fryderyka i szanownego przywódcy Rudolfa, które znajdują się w głównej hali fabryki. Genialny lider Fryderyk i ukochany przywódca Rudolf są głównymi dobroczyńcami, dla których ten zakład działa i może się dalej rozwijać, mając miano najnowocześniejszej papierni w państwie króliczym. Nad Zatoką Formacką trwają budowy nowych falochronów. Infrastruktura nad Morzem Króliczym dynamicznie się rozwija, na co dowodem są kolejne konstrukcje falochronów przy Zatoce Formackiej, głównym okręgu morskim państwa króliczego, którego centrum jest samo miasto Formacja, najważniejszy port morski Wielkiego Księstwa. I to właśnie 15 km na północ od Formacji, na prawym brzegu, jeżeli chodzi o Zatokę Formacką, budowane są kolejne, większe lub mniejsze falochrony, które w przyszłości mają dać miejsce pod rozbudowę plaż oraz resortów łowieckich. Nie da się ukryć, że prace przebiegają bardzo sprawnie i pomyślnie. Wszystko według projektu odgórnego zleconego przez Komitet Lokalny Zjednoczonej Partii Królików jest dynamicznie realizowane, co widzimy po obecnie trwających pracach. Zakładamy, iż ogólne budowy falochronów w tej części Zatoki Formackiej zakończymy za około tydzień. Królicze światowe informacje zakończone. Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.